Siemanko, z tej strony Patryk Trit. Witam Was ponownie na moim kanale. 37. kolejka Fantasy Premier League startuje dopiero w sobotę 20 maja o godzinie 12, ale już dziś chciałbym omówić najważniejsze dylematy, które czekają nas przed nadchodzącą serią spotkań oraz odpowiedzieć na Wasze pytania. Zapraszam Was do oglądania. Jak dobrze wiecie, podwójną kolejkę ma m.in. Manchester City i większość graczy zastanawia się, co zrobić w tej kolejce, kogo potroić, kogo wybrać z Manchesteru City. Może polecimy po kolei. Najbardziej oczywisty jest Haaland, jego ma pewnie większość graczy, nad tym nie ma co się zastanawiać. Haaland będzie w większości składów. Lecimy dalej w ofensywie. Alvarez. Nie jestem pewien, czy Alvarez rozegra dwa mecze, może dostanie jedną szansę. Spodziewam się wielu rotacji w tej podwójnej kolejce Manchesteru City, ponieważ jeżeli wygrają z Chelsea, to tak naprawdę zapewnią sobie mistrzostwo Anglii, co oznacza, że w meczu z Brighton mogą być spore rotacje. Myślę, że Alvarez dostanie szansę w jednym z tych spotkań, natomiast raczej bym go nie kupił. Drugie ważne nazwisko z ofensywy, w zasadzie przechodząc już do pomocy, to Kevin De Bruyne. I wydawałoby się, że to jest naprawdę dobry pick. I jeszcze przed tygodniem myślałem, że będę brał Kevina do swojego składu, bo zakładałem, że City będzie musiało wygrać oba spotkania, aby zapewnić sobie mistrzostwo. Natomiast potknięcie Arsenalu sprawia, że no nie będzie takiej konieczności. No i to oznacza, że Kevin tak naprawdę nie będzie potrzebny w dwóch meczach, bo wydaje mi się no niemal na pewno, że jeżeli nic się nie wydarzy, to Kevin De Bruyne zagra w rewanżu z Realem Madryt. Pewnie zagra z Chelsea w meczu u siebie, który może dać mistrzostwo. Jest to ostatnie spotkanie przed własną publicznością Manchesteru City. Z pewnością będą chcieli wygrać, zapewnić sobie ten tytuł. No i później tak naprawdę nie ma powodu, aby wystawiać Kevina zarówno w meczu z Brighton, jak i w meczu z Brentford. Pewnie zagra w jednym z tych spotkań, aby utrzymać rytm meczowy przed późniejszym finałem Pucharu FA Cup. Natomiast no, nie wydaje mi się, że będzie zagrać w dwóch meczach, więc szczerze nie wiem, czy De Bruyne jest taką super opcją. Gdybym miał wskazywać na któregoś z pomocników Manchester City, który ma największe szanse na zagranie w dwóch spotkaniach, to chyba Mahrez, bo wydaje mi się, że Mahrez jest w tak dobrej dyspozycji, że powinien dostać sporo minut, a jednocześnie ostatnio nie grywa w Lidze Mistrzów, ponieważ Pep stawia na Grealisha i Mahreza na skrzydłach. Kto wie, może Grealish również zagra w jednym i drugim meczu, bo gra naprawdę wiele spotkań praktycznie od deski do deski, od Mistrzostw Świata. Natomiast no, ostatnia kolejka pokazała, że jest ryzyko, że on usiądzie na ławce i wejdzie z ławki. Myślę, że jeden mecz na bank zagra, ma szansę zagrać dwa mecze, więc to by było kolejne nazwisko, na które bym zerknął. Jeżeli jednak Mahrez będzie na ławce w meczu z Realem, czego się spodziewam, to Mahrez byłby taką moją drugą opcją z ofensywy obok Haalanda. Jeżeli chodzi o defensywę, no to jeszcze niedawno bym powiedział, że Ederson jest pewną opcją. Natomiast w związku z tym, że tytuł jest niemalże rozstrzygnięty, Wydaje mi się, że Ederson zagra w meczu z Chelsea, natomiast nie zdziwię się, jeżeli w meczu z Brighton lub Brentford w pierwszym składzie wyjdzie Ortega. Więc tutaj też mam pewne obawy, zwłaszcza że sam jestem posiadaczem Edersona. Wydaje mi się, że on zagra w tylko jednym meczu tej podwójnej kolejki. Raczej bym nie stawiał na Edersona. Gdybym miał wskazać na kogoś z defensywy, kto ma szansę zagrać w dwóch spotkaniach, to byłby to Diaz, który gra bardzo wiele spotkań, dostał w międzyczasie odpoczynek w meczu z Leeds i wydaje mi się, że jest szansa, że zagra w jednym i drugim meczu, więc to byłby mój wybór z defensywy Manchesteru City. Przechodząc do kolejnej ekipy, która ma podwójną kolejkę, wspomnę dosyć krótko o Chelsea, ponieważ wiele osób pyta, czy warto postawić na kogoś z Chelsea. No moim zdaniem średnio, <laughs> żeby nie powiedzieć nie. Jeżeli miałbym z kimś zaryzykować, to może ze Sterlingiem. Teraz mecz wyjazdowy z City i z United to nie są dwa <laughs> łatwe mecze. Chelsea no nie walczy praktycznie o nic. Sterling jest w nie najgorszej formie. Strzelił dwie bramki teraz w meczu z Nottingham Forest. Ostatnio zaliczył asystę z Bournemouth, ale czy to jest wystarczająco te punkty z Bournemouth i Nottingham Forest, aby na niego postawić? Raczej nie. Goli zbyt wiele Chelsea nie strzela, rotacji jest dużo, defensywa nie jest zbyt szczelna. Powiedziałbym, że można postawić na bramkarza, natomiast już przechodząc do kolejnego tematu, który też jest związany właśnie z Chelsea, co zrobić z Kepą, no bo Kepa w ostatnim meczu z Nottingham Forest usiadł na ławce. Możliwe, że stracił skład, natomiast nie mamy takiej jasnej deklaracji, czy on stracił skład, czy Mendy po prostu zagrał w jednym meczu i w pozostałych spotkaniach będzie grał ponownie Kepa, czyli podobny manewr jak wykonał Guardiola w Manchesterze City. Tego niestety nie wiemy, więc wydaje mi się, że ryzyko rotacji na bramce jest zbyt duże, aby polecić bramkarza. W defensywę bym się nie pchał i gdybym miał brać kogoś w miejsce Kepy w tym momencie, to na pierwszym miejscu postawiłbym na Dawida De Gea, szczerze mówiąc. Jeżeli macie wolny slot Manchester United, szukacie bramkarza, to De Gea byłby tym moim wyborem numer jeden. Teraz podwójna kolejka, wyjazd na Bournemouth, Chelsea u siebie, na koniec sezonu mecz z Fulham u siebie. United walczy o top 4, walczy o grę w Lidze Mistrzów, więc wydaje mi się, że De Gea jest dobrym wyborem, zwłaszcza że trochę tych czystych kont w ostatnim czasie wpada, więc to jest naprawdę spoko wybór. Na drugim miejscu byłby Steele z Brighton, natomiast spodziewam się, że większość z Was ma już trzech zawodników Brighton. Jeżeli nie, Southampton, Manchester City, Aston Villa. Kalendarz taki sobie, bo ani z City, ani Aston Villą raczej bym się nie spodziewał czystego konta, natomiast no, są trzy mecze, jest szansa na czyste konto w meczu ze Świętymi, więc Steele byłby wyborem numer 2 i dalej ciężko tak naprawdę poszukać bramkarza. Może bym zaryzykował z Alissonem jako taką różnicą. Liverpool ostatnio jest w świetnej formie, Alisson trzy czyste konta z rzędu, notuje interwencje, łapie bonusy. Teraz na rozkładzie Aston Villa u siebie, która jest w niezłej formie, ale wydaje mi się, że po prostu Liverpool na Anfield też walcząc o top 4 jest w stanie się jej postawić. Później wyjazd na Southampton, także tutaj jest szansa na dwa czyste konta, jakieś interwencje, jakieś bonusy.
Ewentualnie może bym zaryzykował z Ramsdale'em, jakbym chciał kogoś tańszego, natomiast z tymi czystymi kontami Arsenalu jest bardzo średnio. Tutaj trzeba liczyć na to, że będą interwencje jakieś i być może dzięki temu Ramsdale wskoczy na bonusy. Kalendarz jest w porządku, Nottingham Forest i Wolverhampton, więc to też są dobre fiksy i jest szansa na solidne punkty Ramsdale'a, więc to by były moje cztery opcje na bramkę w miejsce Kepy, czyli David De Gea, Steele, Alisson i Ramsdale. Kolejny ważny temat przed nadchodzącą serią spotkań to co zrobić z Rashfordem i z Martinellim, bo to są zawodnicy, którzy są popularni, no i świecą się w wielu składach. Rashford nie zagrał w meczu z Wolverhampton, nie było go w ogóle w kadrze meczowej. Nie wiemy jeszcze, czy będzie gotowy na najbliższy mecz z Bournemouth. Jeżeli będzie, no to jest łatwa decyzja. Trzymamy i nic nie ruszamy. Rashford jest nawet jedną z najlepszych opcji na opaskę w tej kolejce, jeżeli będzie zdrowy, więc zalecam tutaj cierpliwość. Natomiast jeżeli się okaże, że Ten Hag powie, że Rashford nie jest gotowy na mecz z Bournemouth, to można się zastanowić, czy jest sens go dalej trzymać. W teorii można go przetrzymać nawet na ławce i zostawić na mecz z Fulham, gdyby się okazało, że Rashford na przykład wróci za tydzień. To mecz z Fulham u siebie w ostatniej kolejce, jeżeli dużo osób sprzeda Rashforda, to może być ciekawa różnica. Wiele osób na ławce będzie miało Isaka, Wilsona, Salaha, Trenta, Salaha pewnie nie, ale może Trenta, może Trippiera, więc wydaje mi się, że te składy są na tyle mocne, że ewentualnie można nawet posadzić Rashforda na tę podwójną kolejkę. Jeżeli chodzi o Martinelliego, no tutaj raczej bym nie czekał z transferem, no bo no okej, ten mecz z Wolverhampton w ostatniej kolejce też jest w porządku, natomiast jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości, czy on wróci jeszcze w tym sezonie do gry, ta kontuzja nie wydawała się poważna, natomiast różnie to bywa, jeżeli chodzi o kontuzję kostki, bo wyglądało na to, że to jest kostka, tutaj też nie mamy szczegółowych informacji. W każdym razie może się okazać, że jeden lub drugi nie jest gotowy na najbliższą kolejkę, no i pewnie zastanawiacie się, kogo kupić w to miejsce. I teraz, żeby tutaj jakoś to uszeregować, moim zdaniem priorytetem powinien być Bruno. Pomimo tego, że on tych punktów nie robi zbyt dobrych w ostatnich kolejkach, no bo tak naprawdę dwucyfrówkę dał z Aston Villą, ostatnio asysta z Wolverhampton i szału nie ma. Natomiast teraz wyjazd na Bournemouth, później Chelsea u siebie, Fulham u siebie. To właśnie, że United walczy nadal o Ligę Mistrzów, sprawia, że no, będzie naprawdę bardzo duża motywacja. Bruno gra w każdym meczu od deski do deski, wykonuje rzuty karne. Znacie doskonale jego atuty. Jest to moim zdaniem najlepszy pik do pomocy na tę końcówkę sezonu, bo tylko w przypadku Bruno mam pewność, może nie stuprocentową, ale taką 99%, że jeżeli wszystko będzie u niego ok ze zdrowiem, no to zagra wszystkie trzy mecze i pewnie w niemal każdym rozegra 90 minut, więc Bruno byłby wyborem numer 1.
Numer 2 to byłby pomocnik Brighton, czy to McAllister, czy to Mitoma. Jeżeli jednego z nich jeszcze nie macie, macie wolny slot na zawodnika Brighton, no to byłby taki mój też drugi wybór, natomiast zakładam, że większość z Was już nie ma slota na zawodnika Brighton. Southampton u siebie, City u siebie, wyjazd na Aston Villa. Wydaje mi się, że tutaj mogą być naprawdę fajne punkty, zwłaszcza spoglądam na ten mecz ze Świętymi. Tutaj wydaje mi się, że zarówno Mitoma, jak i McAllister mogą dobrze zapunktować. Wracamy do pomocników Manchesteru City i tutaj, tak jak już wspominałem, Mahrez, Gundogan, Grealish to będą opcje, które będą wybierane przez wielu graczy na tę podwójną kolejkę. Gdyby starczyło Wam kasę na taką podmiankę Rashforda na Mahreza, mi niestety zabraknie 0-1, więc u mnie ta opcja odpada. To wydaje mi się, że tym razem będzie warto zaryzykować na tę podwójną kolejkę, jeżeli usiądzie w meczu z Manchesterem, przepraszam, nie w meczu z Manchester City, tylko meczu Manchesteru City z Realem Madryt. Nie spodziewam się ławki ani Gundogana, ani Grealisha i to sprawia, że dla mnie nie będą aż tak dobrą opcją na podwójną kolejkę, a szkoda, bo to by były naprawdę dobre wybory, tak samo jak Kevin De Bruyne byłby świetnym wyborem, ale też obawiam się, że no, zagra w tym meczu Ligi Mistrzów, pewnie zagra w meczu z Chelsea i obstawiam, że w drugim meczu może spokojnie sobie usiąść. Gdyby szukać opcji trochę takich bardziej niszowych, no to tak, mam kilka propozycji. Antony może być niegłupim pomysłem. Jeżeli się okaże, że Rashford faktycznie wypada, nie zagra ani w jednym, ani w drugim meczu, no to minuty Anthony'ego są niemal pewne. Zresztą wydaje mi się, że nawet jak będzie zdrowy, to Antony powinien grać. Jego statystyki nie są złe, bo on dochodzi do wielu sytuacji bramkowych. Problemem jest jego skuteczność i podejmowanie decyzji. Natomiast można zaryzykować, można zaryzykować. Bournemouth, Chelsea, Fulham to są takie fiksy, w których Antony może dać fajne punkty. Jego posiadanie jest niskie, jest troszkę tańszy od pomocników Manchesteru City. W moim przypadku akurat wychodzi kasa na styk, może ktoś z Was jest w podobnej sytuacji. Kto wie, może zaryzykuje z Antonym, jeżeli się okaże, że Rashford wypada na tę końcówkę sezonu, jest to jakaś opcja. Pomysłem niezłym może być zakup pomocnika Arsenalu. Ja wiem, że Arsenal ostatnio wyglądał słabo, zagrał słaby mecz, słabo punktuje, natomiast zarówno Bukayo Saka, jak i Odegaard, który ostatnio jest w lepszej formie, to są bardzo ciekawe różnice na tę końcówkę sezonu, bo to są sprawdzone nazwiska, które punktowały bardzo dobrze, natomiast w tych szablonowych składach ich nie ma. Teraz Nottingham Forest i Wolverhampton to są naprawdę dwa dobre mecze. No nie ma podwójnej kolejki i to oczywiście jest minus. No i taką najlepszą opcją budżetową, tak to ujmę, jest Eberechi Eze, który jest w świetnej formie, dwie bramki z Bournemouth, wcześniej bramka z Wolverhampton, także 3 gole w ostatnich trzech meczach. Teraz na rozkładzie wyjazd na Fulham i Nottingham Forest u siebie. Wydaje mi się, że w tych dwóch meczach może dać solidne punkty, więc gdybym szukał kogoś bardzo taniego, bo na przykład chcecie uwolnić kasę na Bruno Fernandesa czy innego zawodnika, to wydaje mi się, że Eze za 5,5 jest dobrym wyborem. Kolejny dylemat, który pewnie stoi przed wieloma graczami, to co zrobić z Salahem i czy wymienić go na Bruno lub Kevina De Bruyne. No, Salah ostatnio punktuje rewelacyjnie. Trzy dwucyfrówki z rzędu. Dwucyfrówka z Fulham, z Brentford i z Leicester. Dawno nie widzieliśmy Salaha w tak dobrej formie. Statystyki rewelacyjne. Tych punktów z Leicester mogło być więcej. Mógł spokojnie zrobić 20 punktów, gdyby wykorzystał sytuację sam na sam, to miałby plus 5 punktów za gola i pewnie dodatkowe 2-3 bonusy. Teraz Aston Villa i Southampton. Szczerze, no to nie jest dobry moment na sprzedawanie Salaha i wydaje mi się, że jeżeli komuś takie pomysły chodziły po głowie jeszcze w zeszłym tygodniu, to w tym tygodniu myślę, że ten występ w spotkaniu z Leicester rozwiał wszelkie wątpliwości. Natomiast gdybym nie miał Bruno i gdyby to była moja jedyna opcja na zakup Bruno Fernandesa, to chyba bym ten transfer kliknął. Wydaje mi się, że Bruno jest lepszy na te najbliższe dwie kolejki od Salaha, głównie z uwagi na to dodatkowe spotkanie. Natomiast czy to jest najlepszy możliwy transfer do zrobienia? Wydaje mi się, że nie. Dobrze byłoby tak to poukładać, żeby mieć w składzie zarówno Bruno, jak i Salaha. Raczej bym nie wziął Kevina De Bruyne z tego względu, że no tak jak wspominałem, wydaje mi się, że jeden i drugi zagra dwa mecze do końca sezonu. I Salah pewnie zagra zarówno z Aston Villą i Southampton, jak i De Bruyne. I można teoretycznie myśleć o tym, żeby na przykład teraz brać Kevina na mecze z Chelsea i z Brighton, liczyć, że rozegra mecz z Chelsea, może coś pogra z Brighton, da jakieś fajne punkty, a potem wrócić sobie do Salaha na mecz ze Świętymi. Natomiast to są dwa darmowe transfery, wydaje mi się, że można je w lepszy sposób wykorzystać. Mahreza też bym się bał brać mimo wszystko za Salaha, mimo że też jest w dobrej formie, ma podwójną kolejkę, pewnie usiądzie w rewanżu z Realem i tak dalej. Natomiast nie mam przekonania, że zrobi lepsze punkty, czy to w podwójnej kolejce, czy to do końca sezonu od Salaha, więc szczerze ja bym tego Salaha trzymał i bym go raczej nie ruszał. Pewnie jestem nieobiektywny, wiecie, że mam dużą sympatię do Salaha, natomiast oprócz tego, że gra po 90 minut praktycznie, oprócz tego, że ma świetne statystyki, no to teraz jeszcze dołożył świetne liczby, świetne punkty i do tego Liverpool jest w dobrej dyspozycji, więc no wydaje mi się, że no ciężko znaleźć tutaj jakieś argumenty za tym, żeby tego Salaha podmienić. Kolejne pytanie od Was to jakbym ułożył free hita na tą podwójną kolejkę 37. Usiadłem, zastanowiłem się, wyszło mi mniej więcej coś takiego. Tutaj to jest skład przy założeniu, że Rashford nie jest gotowy do gry. Tego się trzymajmy. Na bramce jest, bo jeżeli jest gotowy, to oczywiście byłby Rashford w tym składzie. Na bramce w tym momencie jest De Gea, ponieważ wydaje mi się najlepszym bramkarzem na tę końcówkę sezonu. W obronie dałem Diasa, Shawa i Estupiniana. Chciałbym mieć zawodników z podwójną kolejką. Diaz wydaje mi się najpewniejszym defensorem z całej ekipy Manchesteru City. Jest największa szansa, że zagra dwa mecze moim zdaniem. Oprócz tego Shaw i Estupiñán, jeden i drugi potencjał ofensywny, bo Shaw wrócił na bok obrony, podwójna kolejka, dobry mecz, bo jest w przypadku Manchester United jest mecz z Bournemouth, w przypadku Brighton jest mecz z Southampton, także jest szansa na solidne punkty. W pomocy dałem z takich pewniaków, może zacznijmy od pewniaków. Byłby to Bruno, McAllister i Mitoma. Tej trójki bym nie ruszał. Dorzuciłbym sobie pomocnika Manchesteru City i tutaj bym podjął decyzję na podstawie minut, które rozegrają pomocnicy Manchesteru City w rewanżu z Realem. Na dziś stawiam, że Mahrez rozegra tych minut najmniej, więc zaryzykowałbym z Mahrezem. No i mam Salaha, bo wydaje mi się, że ciężko jest zaryzykować grę bez Salaha w tej podwójnej kolejce, no bo szczerze, czy na przykład taki Sterling, czy inny zawodnik z podwójną kolejką jest lepszą opcją od Salaha w tej kolejce? Nie wiem. Za chwilę Wam podam kilka różnic, z którymi można spróbować. Haaland jest dosyć oczywistym wyborem do składu, no i atak u mnie uzupełnia Isak, w to miejsce równie dobrze może być Wilson. Tutaj decyzja do podjęcia tak naprawdę przed weekendem. Wydaje mi się, że ten mecz z Leicester to jest okazja na dobre punkty. Leicester w meczu z Liverpoolem wyglądało naprawdę beznadziejnie. Newcastle u siebie strzela jak na zawołanie. Dodatkowo Newcastle też walczy przecież o top 4, więc wydaje mi się, że napastnika Newcastle warto mieć i na podstawie czwartkowego meczu z Brighton chyba będziemy w stanie mniej więcej oszacować, który z nich ma większe szanse na występ od pierwszej minuty, więc postawiłbym na napastnika Newcastle. Rozważyłbym ewentualnie granie Trentem zamiast napastnika Newcastle. To też jest jakaś opcja, natomiast szczerze wydaje mi się, że mimo wszystko napastnik Newcastle ma większy potencjał. Z tego względu, że Liverpoolowi będzie dużo trudniej o czyste konto w meczu z Aston Villą niż było w meczu z Leicester. Trent też nie będzie strzelał gola w każdej kolejce i chyba większy jest potencjał na dwucyfrówkę napastnika Newcastle, ale tutaj bym się mocno, mocno wahał. I jeżeli chodzi o jakieś różnice na tym free hicie, bo też kilka osób o to pytało, nie rezygnowałbym z tych zawodników z podwójną kolejką, więc tutaj mamy tak naprawdę z dwa sloty, na których można zaryzykować, bo można teoretycznie odpuścić sobie Isaka lub Salaha, albo nawet jednego i drugiego. Kilka nazwisk, które przyszło mi do głowy. Martial, niepewne minuty, natomiast jeżeli będzie przewidywany do wyjściowego składu na mecz z Bournemouth, to jest szansa na niezłe punkty, można zaryzykować. Ferguson jako tania opcja z Brighton, jeżeli miałbym brać jakiegoś napastnika Brighton, to postawiłbym właśnie na Fergusona. Kane, który przecież strzela praktycznie w każdym meczu. Teraz co prawda tylko jedno spotkanie z Brentford, natomiast no nie zdziwię się, jeżeli Kane znowu da solidne punkty. De Bruyne będzie, myślę, różnicą. Niewiele osób zdecyduje się na zakup Kevina. Takie jest moje zdanie. Gundogan, pomimo tego, że dał teraz fajne punkty, to chyba nie będzie aż tak popularną opcją.
Wiele osób będzie go klikać, natomiast patrząc całościowo, to nie będzie tak, że jego posiadanie będzie wynosiło 30, 40, 50%, nie wydaje mi się. Sterling, no tutaj tak na upartego. Saka, o którym wspominałem wcześniej, też można próbować, ale no nie zagrałbym Saką kosztem Salaha, no umówmy się. No i Eze, ale tutaj podobna historia, też bym nie zaryzykował, więc to są nazwiska, które bym ewentualnie rozważył. No i ostatnia kwestia to komu dać opaskę w tej kolejce. No i patrząc tutaj na tę podwójną kolejkę, wydaje mi się, że no będziemy szukać albo opaski na Haalandzie i tutaj nie ma co ryzykować, bo Haaland praktycznie w każdym meczu wychodzi w pierwszym składzie i nie wydaje mi się, że nawet jeżeli City wygra z Chelsea, zapewni sobie tytuł i tak dalej, to nie wydaje mi się, aby Haaland miał usiąść w meczu z Brighton, bo Haaland raczej nie siada, Haaland zdrowy raczej gra. Prędzej schodzi wcześniej z boiska, tak wyglądało to do tej pory i wydaje mi się, że będzie podobnie w najbliższych spotkaniach, jeżeli sobie City zagwarantuje tytuł, zwłaszcza że Haaland walczy o pobicie kolejnych rekordów i to też dla niego może być istotne. Myślę, że Guardiola to rozumie, więc w pierwszej kolejności szukałbym opaski na Haalandzie. Gdybym chciał szukać różnic, zdrowy Rashford byłby niezłą różnicą, bo tutaj ten kalendarz w tej najbliższej kolejce też wygląda obiecująco. Natomiast biorąc pod uwagę, że Rashford ostatnio nie wygląda zbyt dobrze, do tego są te problemy zdrowotne, nie ma co ryzykować. Bruno to też jest jakaś różnica. To nie jest zły wybór. Bruno może, wiecie, dostać dwa rzuty karne, zaliczyć jakąś asystę, strzelić coś z dystansu i zrobić naprawdę grube punkty. Bruno ma potencjał na fajne punktowanie, natomiast czy jest sens ryzykować Bruno kosztem Haalanda? Na pewno za nim przemawiają oczekiwane minuty, bo obstawiam, że Bruno rozegra 180 minut. Co do Haalanda, no może się okazać, że zagra w jednym meczu 70, w drugim 45 na przykład, ale z drugiej strony Haaland w tym czasie może dać dużo lepsze punkty, więc nie wiem, czy bym ryzykował z Bruno. Można pomyśleć o pomocniku Brighton, natomiast czy Mitoma albo McAllister mają taki potencjał na punkty, aby spróbować opaski? No może, może. McAllister ostatnio grał trochę wyżej, do tego też ma rzuty karne, no ale no grał wyżej, statystyki miał takie sobie. I umówmy sobie się, że to nie jest aż tak dobry zawodnik jak pozostałe opcje, więc raczej bym tutaj nie szukał różnicy. Ewentualnie dla szalonych opcja z ryzykiem na pomocniku Manchesteru City. Tutaj można wylosować fajne punkty. Może się okazać, że De Bruyne, Mahrez, Foden, ktokolwiek da naprawdę grube punkty w tej podwójnej kolejce, ale dla mnie to jest bardzo duże ryzyko i nie wiem, czy bym ryzykował z opaską. Szczerze, gdyby ktoś mi powiedział, że mam dać komuś opaskę i to nie może być Haaland, poszedłbym w Bruno Fernandesa.
No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to kliknijcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału. W tym tygodniu pojawi się jeszcze oczywiście stream z Adamem. W czwartek usiądziemy, przeanalizujemy wszystko dokładnie, więc już teraz Was serdecznie zapraszam. A tymczasem życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia. Cześć!